Siemanko ziomeczki, ja jestem Robert 8108. Dzisiaj będziemy robić haul zakupowy w Zakopanym i w Białym Dunajcu. I pokażę wam też kolekcję moich dinozaurów, moich zwierzaków i kolekcję moich puszek. Tak, zbieram puszki. Więc jak macie jakieś limitowane puszki, to wiecie, zapłacę. No, więc pokażę wam dzisiaj, co sobie kupiłem i co ogólnie też dostałem. Więc zacznijmy od najlepszego. Replika noża z CS-a. Na razie stępy, ale pewnie pójdę do wujka, żeby mi naostrzył. Tak oto wygląda. Tak wygląda. Ma kolor opalizujący. Taki fajny, odblaskowy. O, widać. A tak wygląda z pokrywką. Kolejna rzecz to jest automat do robienia kulek. Automat do robienia kulek. I po prostu, ale musi być taki dobry śnieg do kulek, żeby się kleił. Kupiłem też trąbkę. Straszyłem kota. No i oczywiście sobie kupiłem nową, limitowaną puszkę, taką o. Dla Pepsi. Kupiłem sobie limitowaną puszkę z Odchodzi. Więc ją dajemy do kolekcji. No wiem, ale mi nie działa. Też nie działa. O! Podaj na o. Dziękuję.
Wszystko naciskali to.
Aha. A, dobra, zaczynamy od puszek. Pierwsza puszka to jest ta, którą wam pokazywałem już z jakimś piłkarzem. Jeśli ktoś wie jakim, to proszę napisać. O nie, komentarze są wyłączone. Nie wiem. Drugi jest Odchodzi. Mam Red Bulla z ninją.
Mam puszkę z Kylo Renem. O. A! I tak. Puszkę od Schodzi kupiłem na stoku. Kupiłem na stoku. Tą z Pepsi, z tym piłkarzem, to kupiłem w Zakopanem. I chyba dalej tam jest. Blisko Żabki i apteki. Jest taki mały sklep, koło niego jest taki automat. I kupujesz sobie Pepsi u pani. No i tam jest jeszcze, jak to nagrywam. Pewnie. I teraz puszkę z Red Bulla. Z Ninją kupiłem Witan w Niemczech, do którego w ogóle za 4 lata się przeprowadzę. To kupiłem na finale WOŚP w Gliwicach, też w Żabce. W sumie jako jedyna w Żabce. To też w tej samej Żabce.
Rozpakuję raczej.
A to jest z Mikołajem, więc limited, nie wiem gdzie ją kupiłem.
Co mówisz?
Że jeszcze pewnie piły wodę z tego, z umywalki, wiesz?
Tutaj są moje dinozaury, wszystkie.
No widziałam, widziałam, mówiłeś mi.
Ile widać. Jak nie, to po prostu nie widać, no i macie problem. No. Mama, co ty robisz?
Ja chowam pranie. Chowam raczej rzeczy z tego, co nam zostało.
Aha. Aha. To fajnie. No to pa.